Dzień dobry, jest dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. E, puściłam wczoraj na Facebooka, jak się wszyscy antysystemowi urządzają po prostu, y, w tym systemie, bo sobie otwierają stowarzyszenia, fundacje zakładają. Tak samo mają to pozakładane gminy, urzędasy. Wszyscy po prostu działacie na szkodę jednostki, na szkodę mieszkańców, ale nie chcecie się do tego przyznać. Dzisiaj też dzwonił do mnie pan, nie nagrałam tej rozmowy, bo jestem zmęczona tymi nagry-, tym nagrywaniem ciągłym też ludzi, którzy tak naprawdę nie wiem, co, co chcą osiągnąć tymi rozmowami. O, wróbelki sobie, yy, yy, tańczą. Nie wiem, co chcecie osiągnąć. Ja nie będę już nikogo uświadamiać. Wszyscy, tak jak powiedziałam, w gminie zostali uświadomieni. W urzędzie skarbowym zostali uświadomieni. I to nie w jednym urzędzie skarbowym. Moim teraz priorytetem jest pozbierać te liście kasztanowca. E, za małą drabinę mam. E, nie wiem, jak daleko sięgnę. E, to jest moim priorytetem. A reszta mnie już nie interesuje. Macie mi dać spokój. Udziały w spółkach Skarbu Państwa z wydobycia złóż, które na terenie Lubiatowa są filmiki nakręcone. Wszystko na kanale jest powiedziane. Do was to nie dociera. Do was to nie dociera, także nie interesuje mnie, co się będzie działo, czy się nie będzie działo, czy będą ginęli kolejni tam mieszkańcy, czy nie mieszkańcy. Nie interesuje mnie. Szałwia mnie interesuje. Widzicie, tutaj są dwa rodzaje szałwi. No, ta jedna jest z Włoch przywieziona, druga jest lekarska. To mnie interesuje. To mnie na chwilę obecną interesuje i kasztanowiec. Kasztanowiec. Zaraz y, też wezmę jeszcze trochę, pozbieram. Zbierałam w zeszłym tygodniu liście. Trochę kwiatów, reszta po prostu została na owoce, na kasztany. Zmarzło dużo, y, orzech na przykład zmarzł, także nie interesuje mnie wasza polityka. Wy se nawet jajko od strusia wybierzcie na tego prezydenta, czy nie. Macie po prostu e, dać ludziom udziały w spółkach Skarbu Państwa. Ja mam mieć dostęp do Banku Narodowego i to mnie interesuje. Żadnej kontroli nad moim kontem, żadnego wyłudzania pieniędzy na różnego rodzaju tutaj firmy, które nielegalnie sprawują władzę. Dzisiaj żeśmy też dyskutowali z Emilem. Nie we wszystkich gminach są statuty, w sołectwach tutaj porobione. Wszystko to wy organizujecie, nie mieszkańcy. W sołectwie nikt nie pisał tego statutu, tylko Wasi prawnicy, wyznaczeni ludzie, ciągle są wyznaczeni ludzie, którzy organizują na terenie Polski nielegalne działania. Od tysiąc dziewięćset siódmego roku, tak jak wam powiedziałam już kiedyś, po prostu nie było nas wtedy w Hadze. Tam są królowie, mocarstwa, tylko nie jest mocarstwo polskie, bo ciągle albo jesteśmy pod zaborami, albo pod tutaj okupacją nielegalnych rządów. Nie podpisaliście zakończenia, zakończenia wojny, wojny tutaj z Niemcami, z Rosjanami i teraz szykujecie się do kolejnej wojny i cały czas przerabiacie tu tematy zastępcze, także wszystkiego dobrego życzę, a ja wracam do swojej pracy i róbcie sobie co chcecie. Nie wiem, czy będę dzwonić gdzieś, czy nie będę dzwonić, bo tak jak powiedziałam, dzwoniłam do tych różnych gmin, do tej pory nie dostałam odpowiedzi na temat żadnych notatek na temat tych złóż, czy mają koncesję, czy legalnie wybierają, czy nielegalnie wydobywają. Nikt na ten temat nie chce mówić. Wszyscy po prostu jesteście uświadomieni, a milczycie, milczycie, udajecie, że wszystko jest ok, że macie tutaj władzę. Więc jak macie władzę, no to sobie działajcie w tej władzy, ale mnie proszę dać spokój i oddać mi moje pieniądze z KRUS-u, które żeście wyłudzili, bo nie ma, nie ma tej ustawy, więc wyłudziliście te pieniądze, więc proszę mi oddać je z powrotem. No i co jeszcze, co jeszcze chciałam? Udziały w spółkach Skarbu Państwa, wydobycia złóż, no i niepłacenie podatku, bo to też jest napisane. Mieszkańcy nie płacą podatku. Mieszkańcy. My tworzymy tutaj ten system terytorialny, samorządu terytorialnego i my nic nikomu nie płacimy. Chciałam to tam wszystko Wam przeanalizować, ale na chwilę obecną to nie ma sensu analizowania, bo do kogo mam mówić, jak tutaj po prostu ludzie, ludzie nawet nie potrafią tego przeanalizować, ani, ani zaakceptować, przyswoić tej wiedzy, to po co ja mam to nakręcać. Także wszystkiego dobrego życzę, a ja, ja sobie pozbieram liście kasztanowca, niektóre zostawię, żeby dorosły, żeby jeszcze podrosły. Zniszczyli te kasztany, te plamy, co tego. To jest celowe, to jest celowe. Oni, oni poniszczyli te kasztany, bo kasztan jest bardzo cenny, także dlatego niszczyli te kasztany. Wszystkiego dobrego wszystkim życzę.